Potrzebuję, byś zrobił dla mnie kilka rzeczy. Możesz ich nie rozumieć, ani nie chcieć zrozumieć, ale proszę, nie popełnij tego błędu, który stał się moim udziałem. Howard, mój ojciec, porzucił nas, nim się urodziłem. Mogłem twierdzić, że utrata matki i list, który otrzymałem po jej pogrzebie, zaślepiły mnie zupełnie. Skłamałbym. To ludzka natura przypieczętowała mój upadek. Mam na imię Filip. Jeśli los uśmiechnie się do nas, wówczas, w chwili gdy to dostaniesz, ja już będę martwy. Jeśli los nam nie sprzyja, wszyscy zginiemy. Witajcie, z tej strony DelToro, a to jest pierwszy odcinek mojej kolejnej serii Let's Play Penumbra – Przebudzenie. W tą grę, nie tak samo jak poprzednią, czyli Penumbra Czarna Plaga, nie grałem wcześniej, więc też będzie normalny Let's Play. Wszystko jest poustawiałem. Hmm. Hmm. Wezmę normalny poziom. Trudny jest, chyba zbyt trudny. Będą gadać, czy ja muszę?
Odgrywając swoją rolę w tej alegorii, nie popełnię takiego błędu jak mój ojciec. Howard zniknął z życia mojej mamy, zanim pojawiłem się na świecie, więc gdy parę dni po jej pogrzebie odebrałem jego list, były to pierwsze wieści, jakie od niego otrzymałem. Szkoda, że ojciec nie żył. Pisanie zza grobu widocznie weszło w krew członkom mojej rodziny. W liście znalazłem klucz, wskazówki i prośbę o wybaczenie. Martwi nie mają pożytku z rozgrzeszenia, więc zająłem się jego przewidywanym odejściem, którego z nieznanych przyczyn oczekiwał. Mój ojciec żywił wyraźną niechęć do udzielania wyjaśnień i wolał zostawić wskazówki w banku w Mayfair, o którym nigdy nie słyszałem. W banku tym znajdowała się skrytka depozytowa na jego nazwisko, którą miałem otworzyć. Oczywiście udałem się tam, tak jak się po mnie spodziewał. Odkryłem, że ojciec został prawnie uznany za zmarłego ponad trzydzieści lat temu, pomimo przeciwnych dowodów. Tak więc stara księga i zbiór notatek, które znalazłem, w świetle prawa przez cały czas należały do mnie. Mój ojciec nakazał bez dalszych pytań spalić dokumenty. Lecz był to błąd. Niełatwo jest poskromić ciekawość, która wzięła górę nad moim rozsądkiem. Uniwersytet, na którym pracowałem, znany był dzięki wydziałom fizyki i lingwistyki. Wykładałem na fizyce. Osoba z lingwistyki nie była w stanie pomóc mi z moim ostatnim znaleziskiem. Książka była nie do odcyfrowania, jednakże notatki wskazywały miejsce gdzieś na niezamieszkałych terenach Grenlandii Północnej.
Brrr, zimno.
Prawie rok zajęła mi rezerwacja ostatniego lotu w moim życiu. Gdy po starcie z Heathrow obserwowałem, jak niknie cywilizacja, zdałem sobie sprawę, że mój ojciec zaginął prawie trzy dekady temu. Zastanawiałem się nad tym, co ja zostawiam za sobą.
Wylądowaliśmy na szerokim na parę metrów pasie lodu. W ciągu paru minut wyruszyłem wyczarterowaną łodzią w dwunastogodzinną podróż, która miała zaprowadzić mnie w moją przeszłość.
Mrok. <clears throat> Tak więc zaczynamy. Nareszcie niedługo wchodzimy do portu. Lepiej pójdę przechować swoje rzeczy. Jestem pra- wprawdzie dość targu, ale może będę. Aha. Też mam ograniczoną. Dobra. Notatnik. O, jest klucz. Glow stick. Hmm, przeszkadza mi, że nie ma tej kropki na środku ekranu. E, co ja mówiłem? Penumbra Czarna Plaga jest drugą częścią tej gry. Natomiast... Natomiast... E, Penumbra Przebudzenie jest częścią pierwszą. Kurde, nie patrzyłem, ile czasu nagrywam. No dobra, myślę, że możemy już iść. Wszystko zebrane. Kurtka by się przydała, ale... No cóż. Zimno trochę. Jest jakiś włas. Cholera, zamarznięty. Muszę wziąć jakiś kamień i to... O, są. Ach, cholera. Muszę ustawić większą czułość myszy. No dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, kamyczku, lecimy, no. Dawaj, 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 dawaj. Okej, udało się. Ech, ech. Dobrą stronę kręciłem w ogóle? Dobra. Złazimy. Cóż to za dźwięki?
Hmm. Czarny ekran. O, dobra, jesteśmy. Hmm, zobacz, znaczy zwiększę sobie czułość myszy, zaraz będę. Okej, ustawiłem już, więc lecimy. Jakieś paczki po amunicji. Beczka. Dosyć ciężka. Stalowy pręt. O, flara. Kolejna tam jest. Okej. O. Procedury wyjścia awaryjnego. Hmm. O, drzwi. Sardynki, jakiś młotek. O, młotek. Dobra, nieważne. Hmm. O, dobra. Trzeba przesunąć szafki. O, dobra, jedną szafkę. Chwila, telefon. Już jestem. Sorki za te wszystkie cięcia. Ale muszę. Dobra, jak przypieprzyć, jak przypieprzyć tym głupim młotkiem? Pręt? Nie. No to młotek. Come on, roz... A, już wiem. A, a, okej. Wszystko jasne. Dobra, tutaj nie wejdę. To idziemy tu. Tam jest jakiś włas. Dobra, na razie idę tu. Straszna jest ta gra. Więc tutaj trzeba wsadzić stalowy pręt. O. Wow. O.
Okej. Hmm. Jak chcecie, to czytajcie. Wejście na górę. Cholera, to znaczy, że tutaj będą przeciwnicy. Dobra, ja jestem tu. Biuro jest w lewo. Magazyn w prawo. Najpierw idziemy do biura. Będę chodził na kuckach, bo nie wiadomo, co tu mogę spotkać. Biuro. No, przynajmniej jest jasno. I maszyna do pisania. Ui. Młotkiem ją. Ugh. Młotkiem ją. Ugh. Młotkiem ją. Ugh. A, dobra. <laughs> Zamknięte. Potrzebuję klucza. Pigułki. Mięcho. Ciekawe, na co mi mięso. Może zjeść mogę? Nie no, bez jaj. Ja to muszę jeść w tej części. Ludzie. Kolejne mięso. Cóż, mam nadzieję, że nie trzeba tu jeść. O. Ja sobie sam czytam te notatki, e, pauzuję po prostu, znaczy robię cięcie po prostu. Wow. O. Box Cidyn jakiś. Pewnie coś wybuchowego. Dobra, myślę, że to będzie koniec tego odcinka. Tak więc jest to moja nowa seria Penumbra Czarno, y, Przebudzenie. Przepraszam, Przebudzenie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!